Witam serdecznie. Gramy sobie tak, obie po, jak widzimy, rozdawaliśmy i na pierwszym ręku mamy taką rękę. Oceńmy ją. W punktach cztery, sześć, osiem, dwanaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Dobrze policzyliśmy. Dwa asy, osiem, trzy damy, sześć i dwa walety, dwa razem szesnaście i pięć kierów. I są tacy eksperci, którzy każą z tą ręką otwierać jedno bez atu. Mówią, że <laughs> jeżeli po, czy partner powie jeden kier, jedno pik, nie będziemy mieli dobrej opisowej tej odzywki. Bardzo dobrze. Nawet w polskich systemach widziałem jakiś czas temu, całkiem niedawno, że po to otwarciu bez atu mają odzywki trzy trefle, taki opóźniony statement, pokaz starszą piątkę. Trzy karo, podejrzewam, nie, nie, nie widziałem opisu, domyśliłem się, trzy karo brak starszej piątki, trzy kiery, piątka kier, trzy, karo, trzy piki, piątka pik. No i to jest śmieszne, ale prawda jest taka, że z tą ręką trzeba otworzyć jedno kier. Jedno kier. I jeżeli otwieramy, dlatego zobaczcie, w treflach jesteśmy kiepscy, nie trzymamy trefle. Wis pika dobry, wis karo dobry, a wis trefla nas rozkłada. Jeżeli tu jest dama z dziesiątką, a tu jest as, do asa dodamy z dziesiątką i oddajemy cały worek lew. I będzie trudno partnerowi pokazać piątkę kierową. Trudno mu będzie pokazać. To, to jest znacznie większy problem. A jeżeli partner ma czwórkę pik, to po kierze też ją zgłosi. Czwórka pik w Jostynie, czyli dlaczego mamy się martwić o czwórce pik, jeżeli partner musi mieć pików sześć, żebyśmy mogli mu te piki poprzeć. Tak? Natomiast w moim systemie otworzymy jako S jedno trefl, gdzie to jest to? Jedno trefl, partner powie jedno kalo rylej i my powiemy jedno kier, mamy pięć kierów. W systemie akolowskim otworzymy kier na czwórce, partner powie pik, my powiemy dwa kiery, mamy nadwyżkę jednej lewy, czyli nie dwanaście, trzynaście, nie tylko czternaście, piętnaście, szesnaście i pięć kierów. Czyli w dobrych systemach to się da, zdaje, daje, a bez atu jest niepotrzebną odzywką. Dziękuję za uwagę.